A my jesteśmy tutaj w ogrodzie doświadczeń Lema. Tutaj jest Oliwia. Tu jest Oliwia, Angelika. A Patryś kręci kołem. Mocno musisz kręcić, o. Tu się kręci, tu Oliwka przyszła. O, tą stronę, widzisz? No, razem.
To kręćcie razem, Patryk.
Tu jeszcze czarno-białe koło Patryś kręci. Ale szybko kręcisz. Patryś. <laughs> Uwaga.
Ale to nie trzymaj się.
No, na dół. Uwaga. O! <laughs> Przygotowani do startu.
Trzymasz się, Patryk?
Trzymaj się. Start. <laughs> Pociąg był.
Taty się złap, taty się złap.
Start.
Fajnie?
A tu Patryś skacze, a wujek z Oliwką budują coś. Kopią koparą.
Na.
Tu Patryś gra ślicznie. Nie. I tu jeszcze tak. Patryś gra. Ale ładnie Patryś gra. Zagraj coś jeszcze, Patryś. Nie? Teraz tu idziesz, tak? Nie tak, Patryś, tym niebieskim musisz, tak, no. O. W dzwon. O. Teraz idziemy na tor saneczkowy. Patryczek prowadzi tu Oliwkę. O, idzie para. Idziemy teraz na saneczki, tak? Z górki na pazurki? Na dół, no. No, Oliwia, szuraj. Patryś, jedno ty, jedno Oliwia. Kto dalej rzuci? Start! I tu jeszcze takie kręcenie kołem, a tam Angelika kolejkę trzyma na saneczki.
A tu mamy taką grę, w której Łukasz piłkę tutaj dajemy do mety. Proszę bardzo. Patryś też grał, tak? No, udało się? Jest. O!
Dobra, idziemy.
A i tu zjeżdżalnia. Patryś będzie zjeżdżał z górki na pazurki. I teraz próbuje wychodzić. O, tu się Patryś sam rozhuśtał. Brawo! Jak ślicznie sam się rozhuśtałeś, tak? Sam? No, bardzo ładnie. Pokaż, jak to robisz. Pokaż mamie. O, no. I husiu. Ślicznie, brawo. A tu Patryś coś kręci. A Oliwka sypie piachem. Nie! Uciekamy! <laughs> I po sobie. Tu jeszcze eksperymenty. No, musisz mocno kulę do góry. No to idź tamtym kręć, bo tu łatwiej. I my już wracamy z tego parku, wybawieni. Fajnie było, Patryś, w parku? Podobało ci się? No to idziemy teraz coś zjeść, bo Łukasz głodny. Idziemy coś zjeść, tak, Patryś? Na bok, na bok, bo rower. Jesteśmy na Płaszowie i idziemy tutaj do restauracji mojego kuzyna. Zobaczyć, coś zjeść dobrego, co on tutaj serwuje. Zaraz zobaczymy. O, tu idzie reszta, a my idziemy gdzie, Patruniu? Mojego kuzyna na kebaba, pizzę lub burgery. No i my tu jesteśmy w Mr. Meat. Proszę, pizza nam weszła. Zaraz będziemy jeść. Będziesz jadł pizzę? A co chcesz? Frytki chcesz, tak? Dobrze. No to czekamy jeszcze na frytki. Tu Łukasz przyszedł. Jesteśmy w Mr. Meat. Proszę bardzo, Łukasz burgera. Angelika, co masz? Pizza. Dzieci frytki. Tu Oliwka. Znaczy tu Patryczek, tu Oliwka, a ja lewasz. Z Łukaszem na spółkę. No, to smacznego!